Witam Was, moi drodzy, w naszym najnowszym agroblogu, w którym w sposób niekonwencjonalny, innowacyjny i bez obijania w bawełnę poprowadzimy program. Rozwiejemy mgłę z nad Waszych pól i wszystkie ściemy, które krążą do tej pory po gospodarstwach. W naszym agroblogu postaram się Wam przybliżyć troszeczkę kulisy pracy doradców rolnych, takich właśnie między innymi jak ja, którzy odwiedzają Was często, jeżdżą do Was w pola, podpowiadają Wam troszeczkę. Postaram się rozwiać jakieś mity, dziwne historie, opowiedzieć Wam troszeczkę od kuchni, jak tak naprawdę dobrze poprowadzić pole, na co zwrócić uwagę, co można czasami trochę jednym uchem wpuścić, wypuścić, jak technicznie tutaj ogarnąć te wszystkie tematy. Słuchajcie, moi drodzy, jesteśmy na polu pszenicy w tej chwili. Pole ma gdzieś koło stu trzydziestu hektarów, z tego co pamiętam. Wielu wa-, wielu z Was w tym roku ma niestety straszny problem dotyczący generalnie wody. Jak spojrzycie sobie na liście flagowe, tutaj zaraz Wam postaram się pokazać. Proszę bardzo, można zobaczyć takie zasuszone końcóweczki. To nie są żadne choroby grzybowe, tylko niestety w tym roku jest bardzo kiepski opad wody. Jak zauważycie, zasusza niestety liście. Cała końcówka jest sucha i tak generalnie na wszystkich takich słabszych miejscach od razu pokazuje nam, że tej wody zaczyna bardzo mocno brakować. Ja za chwilę pokażę Wam się, postaram się podejść w takie troszeczkę mocniejsze stanowisko. E, tu mamy do czynienia z mocną mozaiką w tym polu. I jak widzicie tutaj, o proszę, na mocnym stanowisku liść do końca jest zieloniutki. Niestety wszystkie słabsze miejsca od razu pokazują, widać, jest efekt tej suszy. Tam kawałek na górce widzę też jest jakieś takie słabsze miejsce. Zaraz się postaramy podejść do niego. O, proszę bardzo, tu bardzo ładnie widać. Jest taka morga ze słabszą glebą. I od razu możecie zobaczyć, jak mocno pokazuje nam tutaj uprawa, że niestety brakuje wody, tak? Momentalnie jest słabsza. Możemy również zobaczyć, że niektóre z liści flagowych się powykręcały. E, dowiem się od agronoma, czy była stosowana jakaś chemia tutaj, czy e, azot, być może był podawany w formie R S M-u. Odpowiem Wam na to pytanie troszeczkę później, ale pokażę Wam efekt poskręconego liścia flagowego. O, proszę bardzo. Proszę zobaczyć.
Bardzo ładnie widać. Widać też niestety te zasuszone końcówki, które są no, efektem braku wody w roślinie. Jako ciekawostka opowiem Wam też, często ludzie się pytają, dlaczego są takie zagniecone końcóweczki. Nie wiem, czy to będzie ładnie widać. No widać dosyć elegancko tutaj. O, proszę bardzo. Ta linia tutaj, którą możecie zobaczyć tu w tym miejscu, to jest efekt po prostu przymrozku. Potem można bardzo szybko po roślinie poznać, czy był przymrozek i kiedy on wystąpił. Żeby ocenić kondycję rośliny, tak naprawdę nie możecie oglądać jej tylko pod kątem wybarwienia, pod kątem oceny liści. Sytuacja wygląda dokładnie tak samo jak u dentysty. Ząb może wyglądać bardzo pięknie, natomiast żeby być pewnym, należy zajrzeć do korzenia. Postaramy się teraz ładnie jedną tutaj wiązkę wyrwać. O, proszę bardzo. Poszukamy sobie tutaj jakiejś ładnej tej. Rwiemy łobuza. Dobra, otrzepiemy troszeczkę z ziemi, co by nam się odsłoniło tutaj wszystko. Co możemy zobaczyć? Przede wszystkim tak, roślina ma dosyć ładny system włośnikowaty, co no, będzie kluczem do sukcesu w momencie, kiedy się ta woda pojawi, bo wiadomo, ta roślina sobie spokojnie tą wodę pociągnie. Pociągnie również wszystkie nawozy, które były podane pod korzeń. Teraz tak, sprawdzamy, ile liści asymiluje jeszcze i czy ona jest taka dosyć ładna i zielona. Jak najbardziej. Tutaj mamy efekty chyba choroby grzybowej, która już została oczywiście zaleczona. Ehm, teraz tak, na liściach od czasu do czasu pojawiają się Wam takie zgrubienia. Szukamy tu ładnego wzorca. O, proszę bardzo, coś takiego. Eee, już patrzę, żeby było dobrze widać. Tak, proszę bardzo. Ehm, o co chodzi? Tu u góry mamy przymrozek, o którym wcześniej mówiłem, czyli jest to przewężenie na liściu takie. Jest zaciśnięte. Kiedy przymrozek przyszedł i nam troszeczkę tego liścia tutaj wygięło, zacisnęła się również pochwa, w której był schowany liść i niestety zostawiła taki bardzo ładny znaczek. O, proszę bardzo, teraz go będzie elegancko widać.
Postaram się tak przynajmniej raz w tygodniu wypuszczać i emitować tutaj pracę, taką, taki raport, można powiedzieć, telewizyjny, tygodniowy, w którym będziemy sobie omawiali wszystkie uprawy, z którymi się spotykam, jakieś problemy, które na nich występują, kłopoty, rzeczy, które mogą Wam się przydać na co dzień.